Siemano! Dzisiaj zagramy w World of Tanks. Jest ze mną Rapi, przywitaj się.
Witam, witam, witam.
Kacz tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Cześć.
Dobra, no to startujemy.
Ja wziąłem cztery, miałem trzy wziąć.
Dobra, dobra, damy radę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No.
No właśnie, zobaczymy.
A, nie jest źle, trójeczki.
Dobra, mi się już ko-, już prawie jestem.
Same trójki.
Na wczytywaniu jeden F P S.
O.
O, także ładnie, dwadzieścia pięć, no spoko.
Mi nie pisze.
Jest spoko na razie.
No ja tutaj raczej dzisiaj za dużo nie powalczę.
No, tak, traktorkiem, no to cieniutko.
Bar- bardziej pospocić tylko.
Cieszysz się, że będziesz na ety?
Jeśli... <laughs> Zobaczymy, co z tego będzie.
Jak im się spodoba, to kręcimy jeszcze raz. Co innego.
Zobaczymy, zobaczymy.
Dobra, przekonamy się. Dobra, jedziemy, chłopcy. Czy tam sam tak na front?
No a co? Przecież spot.
A, to dobra. <laughs> Nie spamujcie, to niemiecka.
Pff.
Ale spoko idzie, pięćdziesiąt pingu. sześćdziesiąt.
No, ja mam dzisiaj troszeczkę gorszy ping, ale
No, ale zresztą zobaczycie na YouTubie.
jak na razie nic się nie dzieje, spokojnie jak na wojnie.
<laughs> Spokojnie, na wojnie. A co to jest?
Nic się nie dzieje, spokojnie jak na wojnie. O, widzę już kogoś.
Aha, już.
Ło!
Ja na dwóch nie ładuję.
Wczoraj,
No.
wczoraj zadkiem grałem, wziąłem L T P, a Adek nie wiem co to wziął, chyba siódemkę czy ósemkę wziął jakąś i wygraliśmy.
Ja akurat miałem laga.
Ło, ginę?
Akurat laga miałem.
Ale... <laughs> Ale była szyb-, szybka rundka.
No, zobaczymy, ile ja pożyję.
Gdzieś ty jest. No dobra, znalazłem cię. Kręcę z ciebie.
Au.
No i traktor poszukuje przygód.
Pff.
Aj, aj, aj.
To chyba długo nie...
A!
Uuu, no to garaż, chłopcy.
No to garaż.
Garaż.
Dziękujemy za tą szybką bitwę. Subskrybujcie, komentujcie, cześć.